No i mamy już zrobiony temat. Yy, tak o, tu podłączone. Ten dzyndzel, to od-, zaraz o nim opowiem. Yy, już wisi, to oczywiście będzie zabudowane. Tutaj miejsce na panele, więc musi trochę wystawać. jeden czterdzieści mają panele, więc musi trochę wystawać. Tu, tutaj w tą stronę też, bo przecież będzie zabudowane. Pod skosem yy, wentylacja jest ustawiana, ale to nie ma żadnego problemu. Yy, tak może być śmiało. Musi być pod skosem, no bo wiadomo, jakby przekrzywić komórkę i to jest pod szafą, to jest w, w kącie prostym, ale to nie ma żadnego problemu. Jest połączone. Ten drugie, druga ta czekoladka to się nazywa przepustnica. Przepustnica jest po to w momencie cofki wiatru do środka po prostu nam nie wpada zimne powietrze zimą. No to jest analogowy temat. Są chyba też cyfrowe na guzik, ale to analogowy to no, nie spierniczy się. Czasem cyfrowe dobre, a czasem nie. Więc tak, to będzie na, na panelu w suficie wbudowane. To jest jak na zasadzie kominka. I tam właśnie się otwiera albo zamyka przepustnica, czyli zamknięty dopływ powietrza, akurat w naszym przypadku wentylacja, zamknięta wentylacja i otwarta. I co? I heja. Ciekawe, czy ciągnie tam na zewnątrz, ja tego nie zobaczę. No ale tak to mniej więcej wygląda, no. Będzie się chciał smażyć, kurde, jakieś kotleciory, to... No. Jest ok, to z prawej strony będą panele, pod spodem będzie kuchnia. E, także jest elegancko. Jestem zadowolony. Ciekawe, czy przepustnica jest otwarta, ale tak jest chyba, tak jest otwarta. Teraz zobaczymy. Tak. Nawet dźwięk jest inny. I teraz idzie do... Można by było fajką sprawdzić, czy idzie, czy nie idzie, czy ciągnie. Tam jest połączony cybantami wszystko. Ale myślę, że... A, chyba pouszczelniam tutaj, bo normalnie nie trzeba tego robić, ale chyba sobie ładnie pouszczelniam. Tak to wyglądają połączenia. Dwa cybanty, flexilura. Tutaj się chowa elegancko. Eee, no, poza O S B, bo to O S B będzie. Ciekawe, czy ciągnie tutaj. Nie, tutaj trzyma. Tu trzeba uszczelnić trochę będzie. Ale czuję, że kurde rura ładnie pracuje. Wentylacja, bo naprawdę aż wibracje dostałem trochę od silnika, ale powietrze też pewnie. No i tyle, no. Jest, jest gotowe. Ściszymy. No, jest gotowe i, i wszystko w temacie. Ja jeszcze muszę wytestować jakoś.